Yo, yo, Adix Relacja to mój idol jest, a jak ty nie lubisz go, to nie wiem, po co jesteś tu.
Siema. Dziś będziemy testować nowy smak coli z Żabki. Bardzo dobra. Proszę odejść. Tak się prezentuje butelka. Butelka fajna, widać, ma w sobie trochę ziół, trochę narkotyków. Wiadomo, trawka i te sprawy. Tutaj mam już napoczętą, więc spróbujemy. No zajebista. Daję 10 na 10. Czuć posmak ziółek, trochę cukru. Czuć, no, pachnie koksem typowo. Smak też narkotyków. A, i grillujemy sobie. Patrzcie menele na kilo karkówki. Wy tego nie macie. O, jeszcze takie o szaszłyczki. Nie macie tego. To nie dla was. I proszę, jaka piękna, przepyszna mazowiecka kiełbaska. Wy tego nie macie. O, i jeszcze karkóweczka trochę. Dla posmaku. Wy tego... Jeszcze mamy pokera, już go nie będę pokazywał. Wy tego nie macie. Pozdrawiam. Pozdrawiam Adix i mówię, kupcie sobie to kole. Dobra jak dobra, 10 na 10 daję.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.